Cześć, z tej strony Niebieski Motyl, a w dzisiejszym odcinku będę grała z Karolcią w e, grę o chowanym. No. Chodzi w niej o to, że musimy e, być... Jak jesteśmy chowającymi się ludźmi, to przemieniamy się w rzecz lub zabawkę i się chowamy w jakieś miejsce. I no. Jak chcesz, możesz coś też wytłumaczyć, Karolcia.
Co?
No w sensie o co chodzi w tej grze, żeby widzowie wiedzieli.
Ale że co mam? Co?
O, będę się chować, a ty?
A nie wiem, a też się chowam.
Dobra, lecimy. Y, będę...
A co mi mówiłaś tam, tam, bo ciebie nie słuchałam.
A nieważne, będę piłką.
Ja nie wiem, co będę, ja będę, będę, będę. Mogę być drzewem? Nie, nie chcę być drzewem.
Y, staję tu, gdzie zawsze. Dobra.
Ja będę kamykiem. Gdzie ty stoisz?
Dobra. Jestem już gotowa. Let's go!
Skakałam i latałam po całej mapie.
Aha. Ja się praktycznie nigdy nie zrespię koło szkoły. Dobra. Ech.
Uh.
Żeby zarobić więcej monet, musimy się poruszać więcej i więcej jakby wołać.
Jakaś taka... Aż tak ładnie widziałam taką latającą piłeczkę.
Ja nie mogę, bo się typek na mnie czai. To nie ja, piłką nie, ja nie latam, ja tutaj patrzę, bo typek tu jakiś jest.
Wynuś się. Ja chcę się zmienić w piłkę.
Ok.
Bo no... Typ siedzi totalnie obok mnie.
No.
Kim jesteś?
Dobra, gwiżdżę.
<clears throat> No to jest takie pytanie, bo tutaj jest tutaj taki typ. I mam się zmienić, zacząć uciekać, czy czekać, aż sobie pójdzie?
Aha. Czekaj, aż pójdzie.
Akurat polazł, to super.
No. Ej, tu jest napisane, ile razy można tutaj gwizdać. Ja już raz na trzydzieści gwizdam. Teraz jest dwa na trzydzieści. Czyli można trzydzieści razy aż gwizdać? Lol.
Mamy prezent.
Gdzie prezent? Dla mnie? Eee,
Jesteś prezentem?
nie, piłką.
Też jestem piłką. A teraz kamień.
Okej.
Gwiżdżę trzeci raz.
A gdzie to widać, gdzie się
Co?
istnęło?
Tu jest, po prawej na dole stronie jest taka tabela. Jest napisane naśpiewaj się, gdy hider. I tam jest obok, ile razy się zaśpiewałeś. Ty możesz mieć zero na trzydzieści. zero ukośnik trzydzieści i tam jest napisane. Ja mam trzy ukośnik trzydzieści.
Mm, nie wiem, ja jestem ślepa i nie widzę.
Ok. Dobra, ja tutaj gwiżdżę czwarty raz.
Ja już piąta.
Dobra, już wygraliśmy jej.
To było proste.
Jej, zarobiłam dwadzieścia osiem monetek, a ty?
Ja trzydzieści trzy.
Fajnie, bo się pewnie więcej ruszałaś. Dobra.
Mhm. Ja praktycznie w ogóle w miejscu nie stałam.
Aha. A ja sam. Dobra. Um, teraz będzie przerwa. Lecimy, dawaj miasto. Będziemy y, śmieciami.
Mhm.
Jej. Będę hajderem, a ty? Ty też, dobra.
Um, ja? Nie. A nie. Co? A no, ja się chowam.
Gdzie tu się...
Ja jestem śmieciem.
Dobra, już się schowam, ale się jeszcze chwilę poruszam, może dostanę więcej monetek. Eee.
Jestem śmieć... Jestem śmieciem i będę jeździła wokół ogródków.
To ty?
O, cześć. No.
Ja teraz skaczę. Dobra, ja się chowam.
A to już.
Tak, tak.
Stoję obok ciebie.
Hehehe, dwa śmiećki. Gwiżdżemy. Bo za monetki można sobie wziąć skina zamiast tego typka. W, z lupą można sobie wziąć jakiegoś bota.
Mm, mm.
W sensie inny skin. Ojoj, ktoś tu jest.
O, ale...
Ojoj. Lepiej się nie ruszać chwilę. Okej. Jakiś typeczek tu jest. Dosłownie za rogiem.
Jak gwizdnąć?
Jak gwiżdżę. <laughs> Możesz też. Ja ogólnie nie mam dźwięku w grze, muszę mieć dźwięk. Bo muszę słyszeć.
Ja też nie mam.
Dobra, gwiżdżę. Ja będę miała.
Idzie, idzie.
Dobra, uważaj, bo jakiś typek chyba idzie. A nie, dobra.
Ja ich widzę, ale oni są jacyś za duży.
Ojoj. Idą, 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 idą.
Dobra. Na razie nie gwiżdżę. Ojoj. Jak stoi na tobie, to nie uciekaj chyba.
Sru, sru, sru.
Co?
Zobaczcie, jakiego ładnego hydranta macie do złapania. Uciekać.
Aha, czyli w następnej rundzie będziesz uciekała już, żeby nazbierać monetek.
No.
Ej, wiesz ile... Wiesz, który ja raz y, gwizdam?
Nie.
Dziewiąty.
Ja dziesiąty.
Ojoj, śmietnik. U. O.
Nie na ślepy to.
Trochę trzeba im pomóc. Ojoj, idą. Halo, ludzie, tu, tu. Ja już, je, ja już jedenasty raz gwiżdżę, nie?
Ja trzynasty.
Oj, uważaj.
Cześć.
<laughs> Nie ruszaj się, nie ruszaj. Polecam ci się nie ruszać.
Nie ruszam się.
Dobra, elo. I tak jest koniec rundy, więc...
Ale na śmieci cię goni, widzisz?
<laughs>
trzydzieści osiem.
A ja nie widziałam.
A ja teraz będę uciekała.
Dobra, chciałabym trochę poszukać ludzi. Dobra, let's go. Chcę być szukającym.
A ja nie wiem.
Dobra, lecimy mapę. Eee, biuro.
Okej.
I uwaga, kim będę? Będę znowu się szuka- e, chować. Let's go, let's go. Kim jesteś? Dobra.
Śmietnikiem. <laughs>
<laughs>
Ale biorę coś małego, żeby było trudno mnie cofnąć.
Ja biorę e, papier stos.
Co bierzesz?
Papiery jakieś. I będę papierami.
Ja biorę małe pudełko, bo może je być trudniej z...
Dobra, jestem gotowa. I od razu na start gwiżdżę.
Tam już. Miło.
Ojej, to chyba był błąd. Dobra, jednak nie. Ale jakiś telefon koło mnie się rusza, Jezus.
Dobra. Ludzie mnie ganiają, a ja już stanęłam y, na ludziach lub ludziach tysiąc razy.
Czy ciebie goni jakiś ludź?
Nie wiem. Teraz się schowałam.
A, czyli to nie byłaś ty. Taki karton.
No to ja jestem kartonem, a to jest jakiś drugi.
I teraz tutaj jakiś skacze, tutaj leci, tutaj kolejny leci. Trzy kartony.
Ja, ja skaczę jako karton jak coś.
Ojoj.
Mnie tu nie ma. Wy mnie nie zobaczycie.
Trzeba im trochę pomóc, bo jest trzech szukających, a nas jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. To dużo trochę dla nich. Ja teraz nawet jak są blisko gwiżdżę, a oni nadal nic nie.
A oni za mną łażą.
A. Ojoj, ktoś tu jest.
Ale to się mi się nie udaje.
Ej, wiesz, że te gwizdy to chyba ogólnie y, to się tak nie robi, że w jednej rundzie tyle masz, tylko to pokazuje, ile w całej grze chyba zrobiłeś. Ja mam czternaście, a ty?
No. Ja? szesnaście.
No to tyle mamy maksymalnie chyba w całej grze, czyli trzydzieści.
No i to? Co typ na mnie włazi i mnie nie pacnął. No, proszę. Jestem na fotelu. Tak, chciałbyś.
Dobra, iść im pomóc? I się poruszyć trochę przez te dwadzieścia sekund?
Przecież typ stoi, on się teraz poddał właśnie mnie ganiając.
Dobra, pomogę im, lecę. Hej, tu typek. No nie, typek ucieka przede mną. O, kolejny typek. Uuu. Dobra, dwa typki na mnie. Dwa na jednego muszkietera. <laughs> Zaraz mnie złapią. Albo nie. Uuu, boję się. Dobra, jestem w pułapce. Jej! Dostałam trzydzieści sześć monetek. Jej! Jaką?
Zjadłam.
Jej!
A więc to zadzwonię do ciebie.
I'm ready! Niestety moja koleżanka musiała wyjść z psem, więc zostałam ostatnią rundę, którą nagrywam sama. Let's go! Bebere, bere, ojoj. Ojoj. Chyba za mocno. Ojoj. Jest, dobra. Easy game. Ojoj. Gwiżdżemy. Będę gwizdała jeszcze raz. Dobra, gwiżdżemy ostatni raz. Dobra, teraz lecimy na typka. Zaraz.
To baju!